Hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w czwartym już odcinku gry Pokemon Ultra Moon Randomizer Nuzlocke. I bez przedłużania lecimy sobie tutaj, bo mamy do przejścia całą tę tutaj szkołę. Ty to jesteś bossem, tak jak w Pokemon Sun to było, więc do ciebie pójdę na końcu, ale tutaj widzę, że mamy dwóch jakichś przedszkolaków, którzy pewnie będą jakimiś z Ether Paradise. Ale pokażę wam jeszcze, jaką tutaj mamy drużynę, bo może nie widzieliście poprzedniego odcinka. Mamy Tora na poziomie 14, który ma ataki Quick Attack, Tail Whip, Thunder Punch i Charge i ma abilitkę Lightning Rod. A tutaj Focus, czyli lillipup, ma poziom 10 i ruchy Leer, Tackle, Baby Doll Eyes i Bite. I tutaj ma naturkę trochę przeciwną jakby do Blitza i ma abilitkę Vital Spirit. Także lecimy, wydaje mi się, że to będzie tutaj podwójna walka. Chociaż może nie. Bo oni tutaj może mnie coś będą pytać. Kto wygra pomiędzy ogniem a trawiastym typem? No to ogień, tak? Chyba dobrze odpowiedziałem, tak. <laughs> Dostanę coś za to? Nie, aha. Myślałem, że to będzie jakaś podwójna walka, co nie? No dobra, ale tutaj w tej trawie w poprzednim odcinku prawie zginęliśmy przez Nidoqueen. Dobra, tutaj widzę, że jest Pokeball. Paralyze Heal, okej, no tego akurat chyba nie kupowałem w sklepie. Także nawet się cieszę. Ten dzieciaczek już na pewno chce walczyć. Tylko proszę, nie miej żadnego tutaj Nidokinga tym razem, tak? O Bastiodona, Garchompa, ani Groudona. Okej, to jest siostra Joy. Można naprawdę walczyć z siostrą Joy? No to świetnie. I masz Misdreavusa. No okej, okej, nawet okej. Powinno być dość łatwo, bo ja mam 14 poziom, Misdreavus ma 7, także Thunder Punch i powinno być naprawdę bardzo okej. Ile to zada? Zadało to prawie wszystko. Używa Poison Gas, no nie zatruj mnie, no proszę, no. No. <laughs> Dziękuję bardzo. Użyję sobie antidotki, bo nie chce mi się wracać totalnie do centrum Pokemon. Dobra, Thunder Punch i po tym Misdreavusie ja używam antidotum, bo naprawdę nie chce mi się wracać do centrum Pokemon. A tutaj po prostu 4 HP straciłem z tego. Focus ma poziom 11. Okej, ona tu coś o Grimerach mówiła, ale tutaj raczej Grimery nie występują. Tak, trawiaste typy są niewrażliwe na ruchy pyłkowe, tak jak na przykład Poison Powder czy... Ale na Poison Gas są, no tak, dobra. Back i Antidotka 7 mam kupionych. Także chyba nie muszę żałować tego. Dobra, no i lecimy teraz do szkoły. Muszę pokonać trzech tutaj trenerów i wtedy będę mógł pójść do tego bossa, który pewnie będzie najmniejszym z tych wszystkich dzieciaczków. To jest Masquerain. To jest wodnorobaczy albo latające robaczy. Chyba coś takiego. Także czy w tym, czy w tym wypadku Blitzle go ściągnie na strzała. Tym bardziej, że ma piąty poziom. No niby mi obniżył atak, ale to będzie jednak super efektywne. Także lećmy z tym. Trafiony na szczęście. No dobra, padł na cios, nawet pomimo Intimidate'a. Chciałbym złapać w Hau'oli City. Czy to tam są przedmieścia Hau'oli? Nie wiem, ale chciałbym w tym odcinku jeszcze złapać Pokemona do drużyny, bo w poprzednim odcinku złapaliśmy tylko jednego. Bo drugiego Nidoqueen się nie dało złapać. Nie dało, nie udało się. W tej klasie czy coś tutaj jest? Wydaje mi się, że ta dziewczynka tam będzie chciała walczyć. Dasz mi coś? Nie dasz mi, ale ty chcesz pewnie walczyć. Tak, chcesz walczyć. Zobacz na mojego Metapoda, ma Oranberry. No boję się tego twojego Metapoda, bo ty jesteś jakimś workerem Mia. Jeśli jesteś workerem, to powinieneś mieć jakiegoś zimnego Pokemona, ale masz Honege'a. Mamy trochę przewalone. Jeśli on ma jakiś taki ósmy poziom, to jest źle. Siódmy. Okej, Thunder Punch. Spróbujmy i zobaczmy, ile to zada. To jest na razie Honedge, więc to nie jest żaden tam Aegislash, tak? Ale Harden, dobra, powinien spaść, bo wziąłem mu ponad połowę, a teraz wezmę pewnie połowę. Także po Honege'u. Niepotrzebnie się bałem. Dobra, fantastycznie, już dwóch trenerów pokonanych. Aha, jeszcze będzie boss i jeszcze będzie trzeba z tą dyrektorką walczyć. Więc to też będzie dość, dość ciężkie, bo w normalnych wersjach to ta trzy Oranberry dostałem, mogę to dać Pokemonom. Ale ta liderka normalnie, liderka, trenerka, dyrektorka miała Pokemona startera super efektywnego na naszego startera. A tutaj raczej nic takiego się nie wydarzy, bo to jest randomizer i może mieć nawet Ho-Oha. Dobra, jest dwa i wiem też, gdzie jest trzecia, z tą nie muszę walczyć, to jest zablokowana droga. Więc dobra, idę tutaj, ale najpierw jeszcze właśnie dam to mojemu Pokemonowi, a nawet dwóm Pokemonom. Oranberry, Gift to Pokemon, Thor sobie będzie miał. I jeszcze Gift to Pokemon, Focus też będzie miał, bo zobaczymy, czy może Focus się przyda. I wiem, że tutaj jest trenerka z tą rakietką. No dokładnie, to już jest ostatnia trenerka i potem będzie ten właśnie taki boss, można powiedzieć, tak? No jesteś Punk per Hiromi and Hiromi.
Jigglypuff. Okej, tutaj powinny być dwie osoby właśnie, ale tak to tutaj zostało <laughs> rozwiązane, że jest jedna. Jigglypuff, o ile mnie nie uśpi, to będzie dobrze. Thunder Punch. I to powinno zabrać dość dużo moim zdaniem. No właśnie. Fake Tears, nie. Nie rób tego. Obniżył mi spell def, ale ja teraz mu Quick Attack. I świetnie. Naprawdę użyłaś potionka? Naprawdę? No dobra, ale drugiego potionka raczej już nie użyjesz, co nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, dokładnie. No i po Jigglypuffie i możemy w końcu iść zawalczyć z tym trenerem. Dobra, prawie 15 poziom, więc bardzo możliwe, że jeśli ten trener będzie miał z dwa Pokemony, to będzie fajnie i może jeśli to wygramy, to Blitzle wbije 15 poziom. Ach, Focus ewoluuje na 16, więc też tak niedaleko, więc pewnie gdzieś za dwa odcinki już ewoluuje. No dokładnie, pokonałem wszystkich i mam popatrzeć na abilitkę twojego Ekansa. Chciałbym, żeby to był Ekans. Wiedziałem, że to będzie ona. Pływacy Joseph i Joseph. Garbodor. No, shiny Garbodor. Co ciekawe. <laughs> Na którym ty możesz być poziomie? Wiem, że możesz mieć jakiegoś Matslapa na pewno. To na pewno, ale co ty jeszcze możesz mieć, to ja nie wiem. Na pewno jesteś dość defensywny, masz bite. No to dość bolało, ale Thunder Punch masz tylko jednego Garbodora, więc nie powinno być źle. Trafiłem, no to po Garbodorze. Coś bossie byłeś dość słaby. Aftermath, ja przez chwilę się wystraszyłem, że to mi zabija Pokemona, nie? Oj, to było straszne w tym momencie. No prawie 15 poziom, prawie 15 poziom, Focus 12. Helping Hand? Nie, raczej nie. Keep Out Moves. I teraz pójdziemy się szybko wyleczyć do centrum Pokemon. Tak, pokonałem cię, pływaczko. 400 Pokedolarów, mega dużo się tutaj dostanie. Wydaje mi się, że w podstawowych wersjach niezrandomizowanych, chociaż przynajmniej nawet we zwykłym Sun Moon się dostawało trochę mniej, wydaje mi się. Okej, dostałem jakąś TM-kę, czy to są zrandomizowane? TM1 Workup, ale czy ja to będę miał jakoś inaczej? Zaraz się okaże. Tak, ja wiem, jak się używa TM-ek, gościu, nie musisz mi tego tłumaczyć. Tak, będzie to fajny, fajny prezent. Okej, dzwonek szkolny.
Uwaga studenci, Jaro jest proszony do pokoju numer... na piętro numer 2. Co strasznego zrobiłeś, że wzywają cię do pokoju dyrektora? No nic nie zrobiłem, Lili. No Lili, ty powinnaś mi wierzyć. Dobra, idę się wyleczyć szybko, szkoda, że nie wbiłem tego 15 poziomu. Ale mam nadzieję, że sobie poradzimy z następnym Pokemonem tej liderki, trenerki, dyrektorki. Dobra, leczymy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajnie, że dostaliśmy ten exper już tutaj. Przynajmniej tutaj właśnie Focus zdobył trochę expa i jest już dość wytrenowanym, jest nawet większy level ma <laughs> niż te Pokemony trenerów tutaj wszystkich. I lecimy tutaj i ten dzieciaczek tam z tym miałem już chyba nam nie będzie blokować drogi, bo my już musimy wejść tam właśnie na to piętro drugie. Dobra, tutaj Kukuj z Lili sobie stoi, a my idziemy tutaj do góry. I tutaj też chyba potem przyjdzie kapitan i Lima i później w Hałoli będziemy musieli się chyba z nim klepać. Jaro, nie mogę w to uwierzyć, pokonałeś wszystkich moich studentów, niesamowite. Mimo z tobą walczyć, no okej, no. Jak trzeba, to trzeba, tak? Słyszałaś o mnie o profesorze Kukui i chcesz mi dać wycisk, że wziąłem Rowleta. No okej, no siema, breederko Emily. Co ty tutaj będziesz miała? Eevee. Eevee, Eevee. No to okej, no czego ja się tutaj mam bać chyba, nie? Blitzle raczej sobie poradzi, chociaż ona ma 10. poziom. Dobra, Thunder Punch, nie będę tam jakoś ryzykował tym charge'em, co nie? No i jak uniknąłeś? Przecież ile ma Thunder Punch tego? Jakie statystyki ma ta Eevee, że ona mi wzięła 14 HP? Co tu jest nie tak? Dobra, ile to zabierze te Eevee? Dość sporo i sparaliżowano. Dobra, będzie wolniejsza. To jest pewne. No i teraz nie wiem, czy ja mam ryzykować? Nie będę ryzykować. Wezmę potionka, no nie? Wezmę potionka i zobaczymy, może nie będzie się mogła ruszyć. Bo wiem, że mogę być szybszy, że będę szybszy raczej na 100%. No ale... Ile mi zostanie? 14, tyle ile je zabiera. Czyli jeszcze jeden potionek i później zaatakuję. Zdecydowanie wtedy zaatakuję. Bo teraz jeśli nie walnie mnie krytycznym, to będzie... Ona zna tylko Scratch maybe? Nie, dobra, teraz już nie plecak, tylko tutaj fight, Thunder Punch i proszę traf. Dziękuję. I po Eevee. No, z tą dyrektorką też raczej się nie namęczyłem. Chociaż no musiałem użyć potionka, tak? 15 poziom, a tutaj tor. Statystyki wzrastają poza obroną. I Thunder Wave. Thunder Wave się może przydać. Forget all move.
Tylko teraz tak, Tail Whip może się przydać do obniżania obrony, tak? Ja użyję zamiast Charge, bo... Chociaż nie, Charge zwiększa specjalnego defa, to trochę zepsułem. A Thunder Punch sam w sobie może sparaliżować, więc no trochę zepsułem. Aczkolwiek wydaje mi się, że jeśli użyję Hard Scale'a tam gdzieś, to może mi przywrócą ten atak. Dokładnie i dostanę nagrodę, tak? 5 Great Balli, no to tym bardziej możemy sobie złapać Pokemona. I wydaje mi się, że nawet jeszcze zdążymy. Tak, Great Balle są na pewno mocniejsze niż zwykłe Pokemon. I przyszedł Kukuj z Limą. Siema, kapitan Ilima tutaj. Ciekawy, jaki będzie totem. Ja do totemu się muszę przygotować minimum 20 poziom. Ja nie wchodzę do tej dziury z <laughs> tym Raticate'em niżej niż 20 poziom, naprawdę. Tak, do Verdant Cavern mam dojść. I tam będziemy się spotykać, tak? I tam będzie twoja próba, gdzie dostaniemy Normalium Z już, więc Lillipup na pewno będzie zadowolony, jeśli będzie mógł używać jakiegoś tutaj ataku Z. Chociaż to będzie pewnie z Pounda albo z Scratcha. Dobra, dokładnie ukończyłem tę lekcję. I co, to tyle chyba, tak? Mam być dobry do swoich Pokemonów. Okej. Rozumiem. Mam te jagódki sobie mieć. I mam wykorzystać to, czego się nauczyłem w szkole Pokemon. Użyć swojej TM-ki. Właśnie miałem to sprawdzić. No i teraz Lili mnie gdzieś tu zaciągnie za róg. No dokładnie, z Blitzlem to się nieźle dogadujemy. I naprawdę nieźle idzie z tym Blitzlem. Jeszcze Lillipupa ani raz w walce nie wykorzystałem. Ale mam nadzieję, że w przyszłym odcinku już się to uda. Dobrze, Lili stoi tutaj. No tak, jestem tutaj. I teraz idziemy, ale z tego co pamiętam, tam stał Tauros na końcu drogi, prawda? Więc na razie Lili tutaj jest rozkojarzona i o tym nie pamięta i nawet go nie widzi przed sobą. Aha, no właśnie, teraz zauważyła. <laughs> I ja jako przyszły mistrz Pokemon będziemy musieli go chyba uspokoić, tak? Tego Taurosa. Dokładnie, on tutaj ryczy. No to jest Hau, Hala, Tauros. Chodź Taurosie, złapię cię za rogi. Pet its face, stroke its mane, grab it by the tail. Nie pamiętam. Nie, to raczej nie było to, no właśnie. Zobaczymy, czy trafię, czy pet its face. Chyba trafiłem. Tak, trafiłem, zdecydowanie. <laughs> Dokładnie. I teraz Hala tutaj odejdzie z tym Taurosem. A Hau mnie pewnie tutaj gdzieś na plażę zaciągnie. Będę musiał się tutaj z ludźmi przywitać. Alola!
I jeszcze jakieś zdjęcia pewnie, no, więc zaraz sobie złapiemy tego Pokemonka. Miejmy nadzieję, że będzie to w końcu coś dobrego. Bo Stoutland, Zebstrika są fajne, no ale to nie są jakieś tam wymarzone Pokemony, tak? No dobra, będziesz tutaj czekał na końcu tej drogi. Siema. No. No dokładnie. Idźmy tutaj. Tutaj jest to przejście i będzie chyba cutscenka, tak, to jest cutscenka. Te gwiazdy śmieszne tam są. Hau'oli City od strony plaży. Tutaj się Hau wita z tą panią. Alola! Tak się wszyscy witają. Alola widząc się. Śmieszne. A ta pani tutaj gada ze Slowpoke'iem. Ja teraz sobie wbiegła do morza. Ta się tutaj opala. A Hau przyszedł popatrzeć. Tak. Czy on naprawdę mnie zagada tylko po to, żeby mi powiedzieć, że mam się z nią przywitać? Alola! Tak. Alola. Fantastycznie, dzięki. To naprawdę było dla mnie bardzo ważne. Tędy mogę zejść? Nie mogę tędy zejść, wszedłem z powrotem. Dobrze, no. Więc idźmy. Nie będę schodził teraz na dole, na dół tam. Ale pójdę sobie tutaj do przodu. Chociaż tutaj też będzie Lili chyba niestety, więc jeszcze chwilkę tutaj przed tą cutscenką będę musiał. Chociaż tutaj jest ziomal. Czy ja będę miał z tobą gadać? Tak, dokładnie. Hał mnie tutaj nawet wzywanie Lili. I co ty mi będziesz kazał tutaj zrobić? Co mam z tobą grać w lotto? Nie jesteśmy pełnoletni, Hau. Nie sprzedadzą nam losu. Coś specjalnego dla Rotomdexa, tak? Pokefinder. No dobra. No dobra, trochę to nieprzydatne moim zdaniem, bo to raczej jakiegoś większego zastosowania nie ma, każda taka minigierka. No dobra, ja wiem, czym jest Pokefinder, naprawdę. Mam ściskać R. No niech ci będzie. Tak, ten Rotom jest naprawdę niesamowity, że jest w tym. Tak, mogę też robić zdjęcia tym Pokefinderem. I teraz idziemy, pewnie mnie zaczepi ten ziomal, który stał przy rozwalonym murku. Nie, jeszcze Hau tutaj jest. I jeszcze Lili się zjawiła. No to pięknie. Tak, Rotomdex zupgrade'owany, możemy teraz robić zdjęcia. <laughs> Tak, Rotom jest naprawdę przydatny. Wow, i zrobił nam zdjęcie. <laughs> No pięknie.
Dobra, Hał sobie pobiegł pewnie coś zjeść. A Lili, co ty tutaj będziesz mogła chcieć? Ty pójdziesz do sklepu, okej. A mnie zagada ten dziadek. Ten Hop. Jo. Siema Hop. W ogóle Hop się będzie nazywał nasz jeden z liderów w Pokémon Sword i Shield. Nazywa się Hop. Więc naprawdę będzie śmiesznie do niego mówić Hop. Siema Hop. Siema Hopie. Muszę naprawdę, naprawdę muszę. Dobra. Naciśnięte R. I co? I mam robić... Naprawdę mam robić zdjęcia? Naprawdę. Zdjątko, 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 zdjątko. No co niezłe? Rotom, ja ci dam niezłe. To jest cud architektury. To, bo to jest ładne, co z tego, że rozpikselowane. Tak, to jest najlepsze zdjęcie. Ile dostanę lajków? No, pokażcie mi, ile dostanę lajków. 731 lajków, to jest mój rekord, bo zrobiłem jedno zdjęcie. I raczej więcej nie zrobię. Chyba że dopiero gdzieś tam na duchowej próbie, o ile tutaj jest. Wydaje mi się, że jest. Close Pokefinder. Bo chcę złapać Pokemona i będziemy na tym kończyć odcinek. Tak, mogę zostać największym fotografem w dziejach, ale nie mam ochoty. Wchodzimy sobie tutaj do tej trawki i łapiemy Pokemona, ale ja sobie zmienię w tym momencie na Lillipupa, bo Thor moim zdaniem ma trochę za duży poziom. I zmienimy tak, dokładnie. Thor może mieć trochę za duży poziom, jeśli walnie nawet tym Quick Attackiem, tak? Bo wtedy zabierał pół HP i co będzie moim trzecim Pokemonem w drużynie? Prawdopodobnie Illumise. Illumise, no nawet, nawet, tak? Jakoś tam nie najgorzej, szósty poziom. Tackle? Użyję Tackle. Zobaczymy, jak zadziała Tackle, ile to zabierze. No 1/3, play nice. No dobra, to ja cię teraz już nie będę chyba atakował. Skoro ty mi obniżasz atak, chociaż jeden raz. Jeden raz jeszcze zaatakuję, tylko proszę fokus nie krytyczny. Dobra, pięknie. Play nice, obniżaj mi ten atak, ja już ciebie będę teraz rzucał pokeballami. Nie chcę na razie marnować Great Balli na taką Illumise. I zobaczmy. Pokeball, nawet Premier Balla na ciebie nie będę marnował.
Dobra, rzucony Pokeball i proszę złap się za pierwszym razem. 1, 2, 3. No i siedzi, no i pięknie. Trzeci złapany Pokemon. Tylko jak mam nazwać tą... Co to jest net? Pszczoła jakaś pewnie. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Jak ja mam cię tutaj nazwać? Tak, chcę nazwać, bo tego wymaga nuzlocke. Kolejna dziewczynka, nawet nie wiem, czy mój Tor jest dziewczynką, czy chłopakiem. Nie pamiętam. To chyba chłopakiem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale jakby cię tutaj nazwać? Nie wiem. Bip. Niech będzie Bip. Dobra, Bip został dodany do naszej drużyny. I sprawdźmy, co mogliśmy jeszcze tutaj trafić. Pewnie jakiegoś Darkrai'a. Albo Genesecta. Tak, Darkrai'a mogliśmy tu złapać. No dziękuję, gro. No naprawdę prześwietna jesteś. Dałaś mi Illumise, a tutaj jest normalny Darkrai. Jaki jest Darkrai mroczny? Dobra, Bite, spróbujmy, jak to zadziała. Poziom 9, już się boję, ty masz Disable'a. To tym bardziej jest... Czemu nie mogę? Czemu nie mogę uciec? Halo? Czemu nie mogę uciec? Dobra, uciekłem. Udało się. Dobra, słuchajcie. No z tym Darkrai mogło być trochę gorzej do złapania i mogłem kogoś stracić na przykład. Ale słuchajcie, mamy już 3 Pokemony w drużynie. Jeśli ten film wam się podobał, zostawcie koniecznie lajka. A ja już dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, cześć!